Jesteśmy w Centrum Kongresowym ICE, w którym trwa czwarta edycja Open Eyes Economy Summit, a jednym z gości specjalnych tej edycji kongresu jest profesor nauk humanistycznych oraz polski językoznawca, profesor Jerzy Bralczyk. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Open Eyes Economy to koncepcja ekonomii oparta o wartości społeczne. Która z tych wartości jest dla pana najważniejsza?
Albo na wartościach.
Dokładnie. A która z nich?
Dokładnie właśnie na, a nie dokładnie o.
Która z nich jest w takim razie dla pana najważniejsza?
Z czego?
Z tych wartości społecznych,
A z których wartości?
na których jest oparta właśnie koncepcja
To <laughs> gdyby pani nie zaczęła wymieniać te wszystkie wartości, to może bym jakąś znalazł.
ekonomii otwartych oczu.
Z wartościami tak jest, że o której pomyślimy, to zaraz nam się ważną wydaje, prawda? Pomyślimy sobie o prawdzie, no to prawda jest strasznie ważna, a piękno też nie najgorsza i dobro. Biorę te trzy platońskie na początek wartości, a one się wszystkie jakoś tam realizują także i w tym. Każde słowo może być wyposażone w wartość, każde słowo jest jakoś odniesione do wartości, a bardzo trudno jest je wyliczać i dlatego też trochę trudno, nie wiadomo z czego tu wybierać. Na przykład kiedy człowiek przemawia, występuje, jak ostatnio premier wygłaszał expose, no to wymieniał jakieś tam wartości, do których się odwoływał. Jedną z tych wartości okazała się na przykład normalność, o której mówił podobno 138 razy, albo no może trochę mniej. A dla innych będzie wartością Polska, dla jeszcze innych inne rzeczy. Otwartość pewnie także jest sama wartością, a też kierunkuje naszą myśl w stronę takich wartości, które bardziej łączą niż dzielą, bardziej otwierają innych na jeszcze innych, czyli ludzi na ludzi. A hierarchizowanie wartości ma w sobie coś z jednej strony niepotrzebnego, bo powinniśmy układać jakieś piramidki z tych wartości.
Wszystkie są ważne.
Wszystkie są ważne. Owszem, są takie próby, tak jak Maslow próbował potrzeby człowieka też hierarchizować, mówiąc, które z nich są pierwotne, które wtórne, to tak bywa też i z wartościami. Zresztą czasem mieszamy, to nie wiemy, co jest wartością, a co cnotą, a co jest potrzebą. Wszystko to gdzieś w tym świecie wartości dość chaotycznie się obraca i kieruje naszą myśl w stronę czegoś większego, ważniejszego.
Jak według pana powinno wyglądać miasto idea?
Miasto idea, no, jeśli chodzi o wygląd, no to trudno powiedzieć. Na przykład widziałbym je jako wtopione w przyrodę i takie miasto, które nie jest czymś radykalnie odmiennym od tego, co je otacza, czyli na przykład od lasu, czy od wody, czy od łąki. Ja wychowałem się na wsi akurat i mam inne wyobrażenie swojego miejsca dobrego, czyli miejsca, w którym ten dobrostan mógłbym osiągnąć.
Dla mnie miastem idealnym jest miasteczko na przykład, w którym teraz zresztą mieszkam, w takim miasteczku. A więc coś, co nie jest molochem, co nie jest szybkie, co nie jest głośne. Wyprowadziłem się z Warszawy przez hałas, który był wszechobejmujący. Idealne miasto jako miasto, no to pewnie byłby jakiś Szanghaj pewnie, <laughs> czyli miasto, które realizuje swoją miastowość w najwyższym stopniu. No ale czy to jest przyjazne, trudno powiedzieć. Ja jako człowiek starszy, stary nawet, jako człowiek innej generacji, czułbym się w takim mieście bardzo źle. Ale wierzę, że są ludzie, którzy w takim mieście czuliby się znakomicie, bo tempo życia jest dla nich wartością także samą w sobie. Nie ma ideału dla wszystkich. Ideał byłby wtedy, gdyby wszyscy się czuli tam idealnie. A przecież dobrze wiemy, że nasze marzenia, nasze interesy są sprzeczne często.
No tak. A czy myśli pan, że w firmie Idei jest miejsce na...
Nie wiem, co to jest firma idei i dlatego trudno będzie mi odpowiedzieć na to pytanie.
Ale czy w miejscach, w których pracujemy obecnie, jest miejsce dla takiej staranności językowej? Czy pracownicy powinni skupić się przede wszystkim na komunikatywności, a tę staranność językową gdzieś odłożyć na drugie?
Daje pani opozycję tam, gdzie jej nie ma. Nie ma opozycji między komunikatywnością a starannością. Staranność wręcz przeciwnie, jest warunkiem dobrej komunikacji. Staranność, ale nie taka, która objawia się w ciągłym czuciu opresji, że oto muszę jakoś się dobrze wyrazić. Nie. Ale jeżeli się nauczymy mówić dobrze, a to jest kwestia i szkoły, i wychowania naszego wczesnego, to wtedy będziemy się dobrze komunikowali, szanując tych, z którymi rozmawiamy, wyrażając to niekoniecznie przez zachowanie, przez jakieś manifestacje, ale przez raczej brak tych negatywnych odniesień. Brak lekceważenia, brak pogardy, brak agresji, dobre wychowanie, dobre maniery, które czasem ludzie sobie przypisują. Zresztą ktoś, kto sobie przypisuje te dobre maniery, pewnie ich już nie posiada, bo jednym z wyznaczników dobrych manier jest nawet ich nieświadomość. <laughs> No właśnie, ale tak z zewnątrz patrząc, to myślę, że one warunkują nasze dobre relacje, które chciałbym, żeby tak było, także powodują lepsze działanie, czy skuteczniejsze, jeżeli ktoś chce działanie. A więc firma, która jest nastawiona na skuteczność, na dobre realizowanie swoich celów i w której liczy się komunikacja, przyznam, że nie znam chyba firmy, w której by się ona nie liczyła, no, mogłaby też założyć, że ta komunikacja będzie nie tylko powiedzmy efektywna w tym sensie szybkości, ale też efektywna w sensie precyzji, w odniesieniu do relacji międzyludzkich, będzie je kształtowała pozytywnie. No to są banały, które <laughs> mówię teraz, ale nawet mówienie o banałach czasami nas integruje, jeżeli się zgadzamy ze sobą, że jest to ważne, jeżeli stać nas na pewną refleksję na ten temat.
Mhm. A jakie zjawiska językowe wydają się panu powiązane z takimi obecnymi trendami ekologicznymi?
Zjawiska powiązane z trendami, mówi pani, tak?
Mhm. Czy za modą właśnie na ekologię idzie również jakaś nowa moda językowa?
Nie bardzo chciałbym, żeby pani nasze myślenie o ekologii, czy nasze myślenie ekologiczne nazywała modą, bo w ten sposób pokazujemy, że jest to coś przemijającego, co wynika z naszego naśladownictwa, a nasze ekologiczne postawy nie powinny być związane z okazjonalnością.
Oczywiście, tak.
No właśnie, czyli to nie jest moda, to może jest przestawienie nasze na inny sposób myślenia. Myślenia także o planecie, którą zamieszkujemy. Obserwuję inne, mniej ciekawe zjawiska z tym związane. Owszem, przejmujemy się tym i manifestujemy to przejmowanie się, że się troszczymy, ale to, co mi się mniej podoba, to nasza satysfakcja z tego, że my to manifestujemy. Czyli owszem, troszczymy się i boimy, nawet przejawiamy strach, ale ten strach daje nam też poczucie, że oto spełniamy jakiś swój obowiązek i to już nie jest najlepsze. Media z nami robią, co chcą. Media, wskazując różne obszary, o których powinniśmy myśleć, często oczywiście kierują naszą myśl w dobrą stronę. I dobrze jest, jeżeli człowiek nie śmieci, na przykład, mówiąc już kompletnie banalnie. Ale z drugiej strony, no, to, co pani powiedziała na początku, że to jest pewien rodzaj mody, no trochę mi przeszkadza. To powinna być taka staranność, która jest no, wrodzona, ona nie może być, ale która wynika z naszego wczesnego wychowania. Staranność w relacjach między ludźmi, staranność w trosce o nasze otoczenie. To powinien być element, no kiedyś się mówi o kindersztuby, dobrego wychowania. Czy to jeszcze ma jakiś sens, nie wiem, ale chciałbym, żeby miało.
Powoli kończy się rok 2019.
Powoli, na szczęście powoli się kończy.
Czy jest jakieś słowo, które mogłoby ten rok podsumować?
Nie, nie ma takich słów, które podsumowują cokolwiek. To by trzeba wielu zdań, żeby próbować mówić o tym, co najważniejsze, a i tak nie będzie to podsumowaniem.
Dobrze, bardzo panu dziękuję. To było ostatnie z 5 pytań do profesora Jerzego Bralczyka.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.